I zapraszam pana Piotra Uścińskiego, starostę powiatu wołomińskiego, który powie nam o takim właśnie powiatowych możliwościach w zakresie Karty Dużej Rodziny.
Witam serdecznie, bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą konferencję. Szanowni Państwo, myślę, że ta zmiana pewnie, ja jestem na końcu, żeby właśnie podsumować i może odpowiedzieć na pytanie, które pani profesor zadała pół godziny temu, czy jest możliwość koordynowania polityki prorodzinnej. My jesteśmy, ale może zacznę od tego, co mamy na slajdach. Dwa zdania o powiecie wołomińskim. Ja wiem, z czym Państwu się Wołomin kojarzy, ale ja chciałem powiedzieć, że Wołomin to jest ziemia cudu nad Wisłą. Tam mamy Radzymin. Radzymin, miasto cudu nad Wisłą. Mamy Ossów, miejsce, gdzie zginął ksiądz Ignacy Skorupko. I z tym chciałbym, żeby Państwu się kojarzył Wołomin. Mamy 12 gmin, w tym Wołomin można porównać z Grodziskiem na przykład, ale mamy również gminy, które można by porównać do małej gminy po prostu, która przed chwilą była prezentowana, Żabia Wola, tak? Dobrze pamiętam. I o ile właśnie takie miasta jak Grodzisk Mazowiecki tą politykę prorodzinną wdrażają, wprowadzają, o tyle problem jest z tymi małymi gminami. Jak to robić? I ja Państwu pokażę, jak to można zrobić. My jesteśmy na kompletnie początkowym etapie, więc my nie mamy jeszcze materiałów, wyników, jak to działa. My mamy pomysł i zaczynamy. Chcę Państwa zachęcić do tego, żebyście w swoich, do Państwa senatorów, żeby w swoich okręgach wyborczych namawiać starostów do tego, żeby wchodzili w takiego typu rozwiązania. To już było mówione. W stosunku do tego, co pani profesor opowiadała, tu się troszeczkę ta ustawa w międzyczasie zmieniła. Pojawił się taki punkcik 3a, wspieranie rodziny i systemu pieczy zastępczej. To, czym zajmują się PCPR-y. I dobrze, że to zostało odrębnie zapisane, bo wreszcie można powiedzieć, że polityka prorodzinna może być realizowana jako polityka prorodzinna w oderwaniu od pieczy zastępczej, w oderwaniu od pomocy społecznej. I o ile w zadaniach powiatu mamy około 20 różnych kompetencji, które ma powiat, wszystkie one z wyjątkiem polityki prorodzinnej są opisane dodatkowo ustawami. Mamy narzucone normy postępowania, co do nas należy. Jedynie w zakresie polityki prorodzinnej powiaty mogą zrobić coś po swojemu, coś kreatywnie, tak? Póki co większość powiatów prawie nic nie robi w zakresie takiej polityki prorodzinnej, o której my tutaj mówimy, oderwanej od opieki socjalnej, oderwanej od sytuacji materialnej rodziny.
Powiat wołomiński demograficznie przyrasta, czyli migracja powoduje, pod Warszawę sprowadzają się kolejne osoby. Przez ostatnich 10 lat ze 185 tysięcy do 230 przyrósł powiat wołomiński. Jak zbadaliśmy ilość rodzin wzrosła mniej więcej proporcjonalnie do wzrostu liczby ludności, czyli ludzie pobierają się, zakładają nowe rodziny. Natomiast mimo że powiat wołomiński pod Warszawą ma najwyższy wskaźnik urodzeń ze wszystkich powiatów, to przez te 10 lat przy takim przyroście ludności pozostała ta sama praktycznie, to jest w zaokrągleniu, tak? Ale to są prawie te same liczby, 4000 z trojgiem dzieci rodzin, z czworgiem 1000, z pięciorgiem 400, niecałe 400. I to powoduje, że trzeba tworzyć takie rozwiązania, które wprowadzą większą, będą zachętą do posiadania potomstwa. My wprowadziliśmy program Tak Rodzina.pl we wrześniu tego roku. Już wcześniej prowadziliśmy pewną taką politykę prorodzinną i to jakby też w ramach realizacji programu robimy, wspieramy organizacje pozarządowe. Tutaj jest kilka takich zdjęć. Samochodowa randka małżeńska to jest taki projekt realizowany przez organizację pozarządową, który pokazuje film i taką konferencję przez radio prowadzoną, interaktywną, taką z rodzinami, z małżeństwami, dotycząca komunikacji w małżeństwie, więzi małżeńskiej. Na Euro 2012 wsparliśmy Fundację Kibicuj Rodzinie, która zrobiła podobny projekt dla ojców skierowany i głównie dla ojców z okazji Dnia Ojca i Euro 2012 piłka nożna została połączona z tymi tematami. Poniżej zdjęcia z takiego projektu Nawigacja w rodzinie, projekt, który ma uczyć komunikacji w małżeństwie. To są projekty, rzeczy, które już robimy, mimo że program polityki prorodzinnej dopiero we wrześniu tego roku przyjęliśmy. I to jest taki jeden z dwóch głównych celów naszego programu. To jest wzrost społecznej świadomości roli trwałego małżeństwa i rodziny jako podstawy rozwoju społeczeństwa. Drugim celem jest tworzenie sprzyjających warunków dla rozwoju rodzin. I tutaj w ramach tego celu będziemy wprowadzali między innymi powiatową kartę rodziny. To jest tylko taki wzór, nie mamy jeszcze w ogóle grafiki do tego, bo jeśli chodzi o kartę dużej rodziny, Rada Powiatu przyjęła uchwałę 5 dni temu, więc to jest naprawdę początek. Na czym taka karta Karta będzie polegała? My chcemy dawać dotacje gminom, tym gminom, które będą honorowały naszą kartę. Zakładam, że wszystkie 12 gmin wejdzie do tego systemu. Będziemy mieli podpisane umowy z gminami, nasza karta będzie honorowana w gminach, gminy będą składały do nas wnioski o dotacje. Jeżeli gmina wykaże, że koszty ulg, które zaproponuje, będą, nie wiem, 100 tysięcy, to 40 tysięcy dostanie z powiatu dotacji. Że tak powiem brzydko, stawiamy troszeczkę burmistrzów i wójtów pod ścianą, no bo jak nie skorzystać z pieniędzy zewnętrznych, ale mam nadzieję spowodujemy, że w całym powiecie będzie jednolity system i nie będzie problemu z tym, żeby z każdej gminy mieszkaniec przyjechał na basen w Wołominie i uzyskał odpowiednią zniżkę. Karta będzie, żeby gminy... A dlaczego te gminy? Bo powiat sam w sobie nie prowadzi takich usług publicznych. Ja bym mógł jedynie dać chyba zniżkę w geodezji, a to nie jest, nie ma tam zastosowania taka, myślę, prorodzinna zniżka. Gminy prowadzą baseny, MDK-i, przedszkola, zajęcia różne pozalekcyjne. Gminy, mam nadzieję, będą również brały udział w takim projekcie, który chcemy, że przy okazji wdrożyć, przy okazji tej karty i przy okazji tych dotacji, dofinansowania przejazdów kolejowych, autobusowych. Chcemy, aby my nie mamy sami komunikacji powiatowej żadnej, no ale są różne firmy, ZTM jeździ autobusami, koleje mazowieckie i inne przejazdy.
Musimy kończyć.
Chcemy dofinansowywać przejazdy.
Musimy kończyć.
Już sekundkę, sekundkę pani mi jeszcze pozwoli, bo naprawdę tu ja tego czasu tak dużo nie zabieram. Podsumowując, mam nadzieję, że taki model współpracy z gminami zachęcimy inne powiaty, że będziemy mogli koordynować na poziomie powiatów Kartę Dużej Rodziny, ale też politykę prorodzinną. To jest nasze zadanie, w którym możemy się wykazać sami kreatywnością i naprawdę, szanowni państwo, docierajcie do swoich starostów, żeby koordynowali w ramach powiatu politykę prorodzinną. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy.